Kochani, nie wiem, czy wiecie, ile lat ma Krzysztof Ibisz. Prawie już 60. Rocznik 65. To ktoś jak śledzi takie dokonania internetowe, to wie, że niektórzy tak się trochę nabijają z tego pana, że jest wiecznie młody, że praktycznie nie starzeje się, tylko młodnieje. Ktoś by mógł zapytać, tyle lat i po co jakoś jeszcze się zajmować sceną, estradą, prowadzeniem czegoś. Niech towarzyszy nam taki obraz tego, że czy wspomniany Krzysztof Ibisz, ale czy jakiś sportowiec, który długo gra w piłkę, czy jeszcze pewnie z naszego podwórka osoby, które znamy, które są w jakiejś pracy bardzo długo, kochają swoją pracę, po prostu wiedzą, co znaczy w czymś trwać, robić coś długo, trwale. Niestety mam takie wrażenie, sam się osobiście na tym łapię, że ja osobiście nie potrafię długo wytrwać przy jakiejś czynności długo. Że też taki świat mamy, który nam podpowiada szybkie formy, szybkie informacje, żeby nie zostawać przy tym, lecieć dalej. A Jezus mówi zupełnie coś innego, żeby trwać, wytrwać, zacząć jakieś zadanie i kontynuować. Być pomimo zmiany pór roku, pomimo tego, że jesteśmy coraz starsi, być pomimo zmiany mentalności w społeczeństwie, być oczywiście cały czas mówię o Bogu, trwać przy Nim. Są takie osoby. Ja bardzo, bardzo lubię też rozmawiać z osobami, które są na przykład długo w jakiejś wspólnocie. Znam takie małżeństwo z Góry Dobrzynia, które po prostu już 30 lat w domowym kościele i po prostu wiele już widzieli i nie oderwał się od tego. Im się spodobało, już wiele par, z którymi zaczynali, podchodziło, nie są związani, a oni bardzo konsekwentnie. Jest coś w naszym sercu takiego, że chcemy trwać. Nam się wewnętrznie podoba bycie wiernym, bycie konsekwentnym. Chcielibyśmy, mam takie przekonanie, że mamy takie pragnienie w sercu, żeby podjąć decyzję I trwać przy nim, być konsekwentnym, nie zmieniać zdania. Jezus wychodzi dzisiaj na spotkanie tym pragnieniom. Doskonale wie o tym. Jak słuchałem dzisiejszych tekstów i czytałem je wcześniej, dzisiejszej Ewangelii w sposób szczególny, zacząłem czytać i się od razu wyłączyłem. Jakaś taka pierwsza myśl, no oczywiście pokusa. O, już tam znam to tyle razy ten fragment z tego Ewangelii Świętego Jana. Ten 15 rozdział po prostu jest i w seminarium często powtarzany na różnych przedmiotach, bo jest bardzo ważny i gdzieś tam się powtarza w tym naszym ciągu liturgicznym, w naszych okresach liturgicznych. Gdzieś tam się przewija i na katechezie i tak dalej. Pierwsze zdanie jest chyba takie kluczowe, dlaczego ja się wyłączyłem i może część z was też. Jak mnie Ojciec umiłował, tak ja was umiłowałem. Nie przyjąłem tego zdania. Ojciec mnie umiłował. Może mamy takie doświadczenie, że tej miłości, szczególnie od Ojca, było za mało. Może tak być. Niezależnie od tego, jakim człowiekiem był nasz tata, może być takie pragnienie, że jeszcze za mało, że nie dostałem wystarczająco. I to jest taka wskazówka, żeby tym bardziej skłaniać się ku Bogu. Bo po ludzku najlepszy ojciec na świecie nie da mi miłości takiej jak Pan Bóg. I te trwanie z tego wynika. Trwanie w jakimś postanowieniu. No, z tym nieraz też mamy problem, że sobie coś postanowimy, chcemy swoje życie wiary zmienić, a się, mówiąc kolokwialnie, rozwalamy po tygodniu, po dwóch. Nie chcemy trwać, bo był jakiś pierwszy trud, pierwsze prześladowanie, pierwszy moment kryzysu i już tam, dobra, nie ma sensu, po co? To trwanie w postanowieniach, ale i po prostu w miłości Bożej wynika z tego, że Bóg mnie kocha i ja przyjmuję to zdanie. Bóg kocha. Ale czy ta Jego miłość nie spotyka się z jakimś betonem mojego serca, z jakimś parasolem, który sobie rozłożyłem? Bo słyszę słowo Ojciec i od razu odrzucam. Nie, no jak? Wytrwałość to jest taki moment, że pojawi się jakiś rodzaj nieprzyjemności, rodzaj jakiegoś wysiłku W wytrwałości może być nam smutno, możemy nawet mieć wrażenie, że Pan Bóg gdzieś jest daleko. To święci o tym mówili, o swoich nocach ciemnych. A pomimo to trwali. Nie czuli Pana Boga, a trwali. Pan Bóg to nie dezodorant, nie trzeba czuć. I kiedyś widziałem taki wykres, który to unaocznia, jak te trwanie w miłości Pana Boga powinno wyglądać, te bycie przy Nim. Po prostu jak powinna wyglądać nasza wiara, jak powinna się rozwijać prawidłowo. Na wykresie, gdzie tą osią X jest czas, kolejne lata, a osią OY jest nasz rozwój, to pierwsza linia na wykresie, linia emocji. O, dzisiaj wstałem, super humor, ale fajnie, kocham wszystkich ludzi, ekstra, mija dzień, trzeba iść do pracy. O nie, Boże święty, ci ludzie, jak ja ich nie cierpię. O nie, i po prostu kolejna godzina, kiedy ten dzień się skończy. Wróciłem do domu, nikt mnie nie rozumie. Wstałem rano, o, tutaj pięknie znowu, udało mi się rano pomodlić. O, znowu wyszło słońce, jak pięknie, ale jest cudownie. Te emocje mają prawo latać do góry, do dołu, do góry, do dołu. Myślę, że to każdy doświadczy czegoś takiego. I najgorzej będzie, kiedy połączymy ten sam wykres, tą samą linię z wiarą. A dobrze się czuję, a to się pomodlę, a to Pan Bóg jest super, o jak fajnie, o i do kościoła pójdę. Spadają emocje? Nie, to dzisiaj niedzielę, to a tam pies, nigdzie nie idę, po co? Ja jakiś tam kolejny dzień, nie no to tam chciałem mówić różaniec, ale to dzisiaj to i tak ten Pan Bóg dzisiaj nie słucha. Ta linia wiary przy dobrym rozwoju takim, że czujemy się po prostu szczęśliwsi i pełniejsi. I rodzi się ta radość pełna, o której mowa w Ewangelii. To taka linia, która cały czas wzrasta, niezależnie od tej pierwszej. Przycina. Pomimo emocji, trudów, ja, Panie Boże, chcę być coraz bliżej Ciebie. Coraz pełniej Cię spotykać. Coraz częściej. Spotykanie Boga to spotykanie ostatecznie przyjaciela.
To jest takie bardzo dobre pytanie, które można sobie dzisiaj postawić w kontekście Ewangelii. Kto to jest przyjaciel? W dobie tysiąca znajomych na Facebooku, ale też w takim biegu życia, gdzie szczególnie osoby, które już pracują dosyć długo, mają takie doświadczenie, że mają jakichś znajomych ze szkoły, pewnie ich pozapominali, gdzieś tam się przewinęli w ich życiu, jakieś znajome rodzinne, te konotacje rodzinne z drugiej strony, od męża, od żony, znajomi z pracy, jednej, drugiej, z osiedla, sąsiedzi. I ta grupa się poszerzyła i będzie się poszerzać. A przyjaciel, to tylko moje zdanie prywatne, że przyjaciół to powinno być w życiu się ze dwóch to maks. Może jeden nawet by starczył. I wtedy, kiedy ja rozumiem, co to znaczy przyjaźń, to dla mnie tym jest Jezus. Przyjaciel, ten, który wysłuchuje, który zawsze ma dla mnie czas. Ja chcę powiedzieć, no, mam kolegę, nie chcę nazwać go jeszcze przyjacielem, znajomego powiedzmy, szafarza Komunii Świętej z okolic Winnicy i Nasielska, z którym chodziłem do szkoły. I podobało mi się kiedyś zdanie, które mi powiedział, bo kontaktu nie ma, nie mamy teraz kontaktu, bo każdy swoje w innych miejscach, ale jakoś udało się kilka lat temu spotkać, usiąść do stołu. Jak zaczęliśmy rozmawiać, to nie było żadnej bariery. Nieraz tak jest, z kimś się spotkamy po kilku latach, no, co tam, jak tam. A jakoś tak bardzo swobodnie mi się rozmawiało. I on powiedział takie zdanie, ja to cię, Tomek, lubię za to, że po tylu latach nie czuję żadnego napięcia, nie muszę tego od nowa budować. Ja mu powiedziałem i vice versa. Ja miałem to samo. I relacja z Panem Bogiem, przyjacielem jest 1000 razy głębsza, że nawet ludzie na świadectwach o tym mówią, że po latach wracają, nawracają się. I ten przyjaciel Jezus czeka, chce tej przyjaźni. Co mnie pociąga w przyjaźni z Bogiem? Czy rzeczywiście w to wierzę? Zachęcam do wierzenia, że Pan Bóg jest naszym przyjacielem i nas wysłuchuje. I na koniec już w Ewangelii słyszymy takie zdanie, które może nam też umknie, ale jest piękne, że jeżeli coś w imię Boga prosimy, to się stanie. Proście w imię moje, a dam wam, mówi ojciec. Grałem już chyba 3 albo 4 tygodnie temu w Górze Kalwarii koncert, coś tam rapowałem dla młodzieży. To uczciwie powiem, że pojechałem, bo zobowiązałem się, żeby pojechać. Jechałem z takim nastawieniem, nie no Panie Boże, niech tam już to minie, wracam do domu. Nie miałem jakoś też nastroju. No, koncert jak koncert, ale rozmawiałem potem z osobą, która mnie zaprosiła, też pewnym znajomym ze wspólnoty Wojsko Gedeona. I chyba po tej rozmowie doszło do mnie, po co tam pojechałem. On zaczął mi opowiadać, że słuchaj, nie wiem jak to możliwe, wydarzył się pewien cud w mojej rodzinie. I opowiada mi o swojej córce, która jeszcze w łonie, była jeszcze po prostu w brzuchu mamy, podczas badań wykryto, że ma guza centymetrowego. Miałem podobny przypadek w rodzinie swojej, więc zacząłem słuchać jeszcze bardziej, z zainteresowaniem. Mówię, o, znam tą historię, kiedyś słyszałem w swojej rodzinie, nawet niedawno. Opowiadaj dalej. I mówi mi o tym, że no, pierwsza reakcja to załamanie. Lekarz powiedział, że jak następne badania przyjedziecie, weźcie rzeczy do porodu, bo może się okazać, że ona będzie rodziła, nie wiadomo, czy przeżyje dziecko. I mówi tak, bo to człowiek, który pracuje jako realizator u takiego pana, który się nazywa Krzysztof Sowiński, i on realizuje takie różne nagrania, że ludzie mówią świadectwa. I opowiada, nasłuchałem się tych świadectw, cudów, że aż sam mówię, to zaczynam w to wierzyć. I kiedy był już ten dzień wyjazdu do szpitala, mówi tak: ja mam Boga kochającego. To jest mój przyjaciel, On chce dla mnie jak najlepiej. Świadomie nie biorę rzeczy do porodu. Nie, jadę tam, on tak opowiadał, jadę tam z nastawieniem, że tego guza to już nie ma w ogóle. Zaczynają się badania, lekarz 10 minut bada, sprawdza, 15, już się denerwuje, co się dzieje. No, z żoną się zaczynają śmiać, czy tam uśmiechać, bo po godzinie tego badania okazuje się, guza nie ma.
W imię moje, o co prosisz, to się spełni z ogromną wiarą. I teraz tak to powiedzenie, nie chodzi o taką wiarę, to jest jakaś pusta wiarę taką życzeniową, tylko wiarę pełną ufności, że Pan Bóg jest kochający i dokona wiele w moim życiu. Bardzo wiele. Amen.